Cześć, witajcie, ja jestem Noname, a to jest mój kanał Grywalnie. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym materiale mamy unboxing edycji kolekcjonerskiej z gry Celeste. Wybaczcie, moi drodzy, moją długą nieobecność, ale jak pewnie widzieliście na Facebooku, było to spowodowane troszkę większym przeziębieniem, które uziemiło mój głos. Nie nadawał się naprawdę do kręcenia materiałów, było bardzo, ale to bardzo dziwne. Teraz się troszeczkę wszystko poprawiło, tak więc wracam do Was z materiałami. Postaram się troszeczkę w tym tygodniu nadrobić tych materiałów. Teraz jest ten unboxing. Za kilka dni wstawię, moi drodzy, unboxing edycji kolekcjonerskiej Ghost Recon Wildlands z tą figurką Nomada dużą. Tak więc będziemy mogli sobie ją porównać i zobaczyć, jak ona się prezentuje. Później mam dla Was jeszcze jeden materiał bonusowy, ale to wszystko na spokojnie. Pamiętajcie, moi drodzy, oczywiście, żeby zostawić łapkę w górę, jeżeli materiał się Wam spodoba, napisać miły komentarz i opinię na temat tej edycji, którą Wam zaraz przedstawię. No i oczywiście zasubskrybować mój kanał, jeżeli tego nie robicie. I pamiętajcie o tym dzwoneczku, dlatego że dużo osób nie dostaje powiadomień o moich nowych materiałach. Pewnie wiele osób z Was się zastanawia, co to jest w ogóle za edycja kolekcjonerska, skąd ona się wzięła, za ile ją zakupiłem. Już Wam mówię, jest to edycja kolekcjonerska gry Celeste, jest ona wydana przez Limited Run. Koszt tej edycji rok temu, powtarzam, rok temu, zapłaciłem za nią około 300 zł. Teraz ona na eBayu chodzi od 600 do 850 nawet. Jest to wydanie na PlayStation 4, było jeszcze na PC, jak i na Switcha. Na PlayStation 4 zostało wydane w 2,5 tysiącach egzemplarzy na cały świat, tak więc jestem szczęśliwym posiadaczem jednego z tych oto egzemplarzy. Opóźnienie straszne było w wydaniu tej edycji kolekcjonerskiej, dlatego od wydawcy otrzymaliśmy taką oto karteczkę i z tyłu są właśnie zawarte przeprosiny, że troszeczkę im to dłużej zajęło, bo jak mi się wydaje, ta edycja powinna być wydana już w połowie roku, w pół roku temu chyba, jakoś tak strasznie było dużo opóźnienia, już straciłem nadzieję, miałem do nich pisać, ale jakoś nie miałem na to weny. Tak więc takie oto przeprosiny dostaliśmy w takiej oto fajnej jakby pocztóweczce i bardzo ładna jest ta oto grafika, chyba sobie wrzucę w ramkę, sobie powieszę, bo naprawdę bardzo ładnie się to prezentuje. Mamy tutaj naszą postać, no i oczywiście truskaweczkę, bardzo, ale to bardzo przyjemna gierka. Niedługo też sobie w nią zagram. Dodatkowo otrzymaliśmy jeszcze taką kartę. Tak ona się prezentuje. 356, z tyłu wygląda ona tak. Limited Run. Bardzo fajna taka malutka karta kolekcjonerska. No i tutaj mamy, moi drodzy, bezpośrednio naszą edycję. Z przodu ona prezentuje się w taki sposób. Jak widzicie, mamy tutaj szkiełko, za którym widzimy naszą truskaweczkę. Z tej strony pudełeczko wygląda tak, z tej strony pudełko tak, a z tej tak. Jeżeli chodzi o spód, nie mamy tutaj żadnych informacji i na górze nie mamy też żadnych informacji. Zobaczcie, jak ta truskawka jest przyczepiona. Jest to właśnie fajnie tak w środku lata. A w środku mamy bardzo sporą i bardzo ciekawą zawartość. Ja oczywiście przez ten czas, jak byłem chory, już sobie otworzyłem i zobaczyłem, bo bardzo jestem niecierpliwy, jeżeli chodzi o takie nowości. Już zaraz Wam zademonstruję, co jest w środku.
No w środku, moi drodzy, jak widzicie, mamy dużo rzeczy. Truskaweczkę, gierkę, steelbooka, jakiś tutaj plakat, mapkę, chyba zaraz wszystko sobie dokładnie wyjmiemy. Wyjmiemy może te rzeczy wszystkie, które są tutaj luzem. Tu jeszcze jest jakaś jedna grafika, oj, troszeczkę tego jest. Tam już jest pusto. Truskaweczkę odkładam i zobaczymy sobie na końcu. I mamy tutaj wszystkie nasze gadżety. Mamy, moi drodzy, tutaj oczywiście nową zapakowaną grę na PlayStation 4. Tak z tyłu się pudełeczko prezentuje. Bardzo fajnie, moi drodzy, że mamy grę w pudełku, a nie w steelbooku, który jest obok. To mi się naprawdę podoba i większość wydawców właśnie powinno tak robić. Po otwarciu, moi drodzy, tutaj naszego pudełka mamy płytę z grą. No i oczywiście w środku zobaczcie, jaka fajna ukryta grafika. Bardzo ładnie się ona prezentuje. Na tylnej części okładki. Bardzo ciekawa sprawa. Rzadko takie rzeczy stosują różni wydawcy, ale naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie. Płytka jest oczywiście nieporysowana, odkładamy ją z powrotem. I co my tu jeszcze w środku dostaliśmy? Mamy tutaj... O, mamy taki mini artbook. Skoro mamy taki mini artbook, to trzeba się mu przyjrzeć. Zobaczmy, co to jest w ogóle. To takie jakby połączenie takiej instrukcji. Zobaczcie, o, tak za starych dobrych czasów, słuchajcie, w wielu grach właśnie były wydawane takie instrukcje. Bardzo fajnie, fajne takie, podoba mi się, że są nieraz takie gadżety dodawane. Mamy tutaj też krótkie opisy naszych bohaterów. I tutaj mamy taki mini, ale to mini artbook z tyłu. Bardzo fajne takie połączenie instrukcji właśnie z takimi grafikami koncepcyjnymi. Bardzo, ale to bardzo fajnie wygląda. Zobaczcie, jak tutaj jest pokazany proces, jak to wszystko powstawało. Bardzo, ale to bardzo fajne. <laughs> Patrzcie, najpierw czarno-białe, potem jak zostało to pokolorowane. Fajnie, bo mamy ponumerowane. Jest to, moi drodzy, taka mała książeczka, tak więc no, widzicie, zszyta po prostu zszywaczem. Ale oj, jedna strona chyba gdzieś mi uciekła, tak? O, tak tu wygląda. Bardzo, moi drodzy, przyjemne. Fajne, takie coś innego. <laughs> Posty.
I'm seeing shimmers in these long-lasting dreams.
Zakończenie. Fajne.
Naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawa taka książeczka. No i mamy, moi drodzy, tutaj taką litografię. Jak widzicie, ona troszeczkę się mieni. Jest ona dość na takim grubym papierze. Z tyłu niestety niczego nie mamy, ale z przodu, słuchajcie, zobaczcie, mieni się bardzo, ale to bardzo ładnie. Fajnie to wygląda, super kolory. Naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Naprawdę edycja jest bardzo przyjemna dla oka. No, to człowiek po prostu się cieszy, jak to otwiera. Ja wiem, jakiś może jestem specyficzny, ale bardzo mi się to podoba, bardzo ładne. Mamy tutaj, moi drodzy, zestaw naklejek. Jak widzicie, z faktura naklejek jest błyszcząca. Mamy dość ich bardzo dużo. Szkoda będzie je odklejać z tego i gdzieś naklejać, więc ja taktykę przyjąłem sobie na naklejki, że będę kupował takie ramki i wszystkie naklejki wrzucę w ramki i sobie powieszę, bo zawsze będzie można je gdzieś przywiesić albo zdjąć, a jak tak już gdzieś nakleimy, no to niestety one tracą tą wartość i niestety potem przepadają. Bardzo, ale to słuchajcie, bardzo fajne. No, to truskaweczka mi się najbardziej z tych wszystkich rzeczy podoba. Mamy tutaj, moi drodzy, pocztówkę. Zobaczcie, że jak na taką małą edycję za 300 zł z grą mamy naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo rzeczy w porównaniu do niektórych edycji, które są wydawane, w których prawie nie mamy nic, a cena jest za prawie 800-900 zł. Tak, mówię, 300 zł, moi drodzy, to jest taka cena do przyjęcia, jeśli chodzi o edycję, tym bardziej takie fajne, przyjemne, fajna pocztóweczka. I oczywiście, moi drodzy, jak wiemy, ta gra jest tutaj właśnie związana bardzo stricte z tą truskaweczką. To tutaj mamy, może tak Wam zrobię, o, z tej strony przepis na ciasto truskawkowe. Tak tutaj to wygląda. Mamy dokładnie opisane wszystkie rzeczy, jakie musimy tutaj zakupić, żeby zrobić to ciasto. Mamy dokładnie proces, taki przepis po prostu na to ciasto, proces, jak to mamy wszystko po kolei robić. Faktura tego jest taka, słuchajcie, jak widzicie, jakby taki stary papier, bardzo fajnie to wygląda. I z tyłu, moi drodzy, mamy, tutaj są, tak, tu mamy i tutaj mamy drugą część. Zobaczcie, tu mamy też jakieś datki też w grze pokazane, co trzeba zrobić, żeby coś się tutaj stało. No i widzicie, wszystko mamy w języku angielskim. Tak więc jeżeli ktoś by chciał się z tym dokładnie zapoznać, to tutaj może zrobić stop klatkę i przeczytać. Nie będę tego wszystkiego tłumaczył, bo zapewne większość z Was wie, co tutaj jest napisane. Zdjęcia tych wszystkich poszczególnych elementów znajdują się na stronie, tak więc tam będziecie mogli się też z tym zapoznać. Bardzo, ale to bardzo fajne, no, grafika przepiękna, bardzo przyjemna. I moi drodzy, co jest na plus, mamy tutaj steelbooka. Jest on, od razu Wam mówię, przepiękny. Zobaczcie, bardzo fajnie, że jest zapakowany w takiej oto folii, taka, żeby nic mu się nie stało. Wielu producentów i wydawców powinno brać przykład od nich, dlatego że w większości steelbooki są po prostu wrzucone na górę bez żadnego zabezpieczenia. I tak jak w przypadku Need for Speedach Heat edycji kolekcjonerskiej, wszystko jest w środku w opłakanym stanie, a tutaj wszystko jest pięknie zabezpieczone, pięknie spakowane.
Pięknie edycja jest zrobiona. Zobaczcie, jaki cudowny jest ten steelbook. Z tej strony prezentuje on się tak, naprawdę jest dość bardzo piękny. Tutaj mamy tytuł naszej gry, co jest bardzo na plus, tak więc grzbiet nie pozostał łysy. I ta strona jest najlepsza. Zobaczcie, o, jak się fajnie mieni pod światło. To jest tutaj wszystko wypukłe, jak widzicie, tutaj są takie te linie są takie wzgnieceniem zrobione, naprawdę bardzo, ale to bardzo ładne. Zobaczcie, tutaj mamy tę taką, a tutaj mamy taką, no piękne, naprawdę bardzo piękne. I słuchajcie, jak na steelbooka jest on naprawdę, słuchajcie, gruby, bo warto też zauważyć, że wiele steelbooków tych tańszych jest cieniutkich, a zobaczcie tutaj, jak nawet ściskam tego steelbooka, to on prawie się nie zapada, a w większości steelbooków to wszystko to lata. Jest naprawdę dość gruby i dość solidny i w środku taką się prezentuje, tak więc naprawdę wykonanie tego steelbooka jest na bardzo, ale to bardzo wysokim poziomie, tym bardziej ilość aluminium, jaka została tutaj użyta, bo niektóre są naprawdę cienkie, lekkie, a ten jest naprawdę dość gruby i dość ciężki. Aż muszę zobaczyć, moi drodzy, ile ten steelbook waży. Nigdy tego nie robię, ale chyba będziemy musieli takie coś wprowadzić. Waga tego steelbooka to 149 gram. Naprawdę, moi drodzy, serdecznie polecam. Jest on naprawdę piękny, cudowny, no cudowny. Mamy tutaj, moi drodzy, jeszcze dwie rzeczy. Mamy tutaj duży plakacik. No niestety z tej strony są biały. Ta część nie została wykorzystana. Bardzo mi jest z tego powodu smutno, bo nie lubię takiego marnotrawstwa, ale względem reszty edycji naprawdę jest to coś cudownego. Tak, moi drodzy, w pełnej okazałości prezentuje się ten oto plakacik, który tutaj mamy przed oczyma. Tutaj oczywiście mamy legendę na górze po lewej stronie, zaraz Wam ją przybliżę. Tam mamy różnorodne lokacje pokazane, gdzie się dokładnie znajdują na tej oto mapie. Bardzo, ale to bardzo fajnie zrobione w stylu właśnie tej oto gry. Tak, moi drodzy, prezentuje się ta legenda z bliska, tak jak mówiłem. Tutaj mamy wszystkie te lokacje zaznaczone i wyjaśnione. Jak słyszycie, faktura tego jest też bardzo gruba, więc tutaj nie zostały wykorzystane tandetne materiały, tylko naprawdę dość porządne. I jak zwykle mam problemy ze składaniem tego wszystkiego, jak ja tego nie lubię. Naprawdę zazwyczaj jak mapki wszystkie składam, nieraz zdarzy mi się na tych oto miejscach to przedrzeć. To jest dla mnie coś strasznego. No i moi drodzy, ostatnią rzeczą, jaką mamy w tej oto edycji kolekcjonerskiej Celeste, jest nasza truskaweczka. Tak więc sobie ją wyjmiemy. W środku już nie ma nic. Tada! Tak oto wygląda nasza truskawka. Jest ona tutaj o tak właśnie zamocowana. O, jeszcze kilka rzeczy jest pod spodem. To tego Wam na razie nie pokażę. Takie najlepsze rzeczy na końcu. Słuchajcie, Chyba zapomniałem zobaczyć. Wow, zobaczcie, co my tu mamy. To słuchajcie, w ogóle zapomniałem o tym, że to jeszcze to zawiera. Tu trzeba wszystko dokładnie sprawdzać. Wow, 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 wow. Tu, moi drodzy, mamy soundtracka do pobrania wersji cyfrowej, dlatego że drugiego mamy na, słuchajcie, na kasecie, co jest coś cudownego. Tutaj jest do pobrania, kodu Wam oczywiście nie pokażę. Wow, patrzcie, jaka zajebista przypinka. Tak ona wygląda z tej strony. Patrzcie, mamy przypinkę, normalnie jest ona zrobiona, zobaczcie, jak jest bardzo, ale to bardzo dobrze wykonana, jest ona dość cudowna. I z tyłu mamy taśmę 3M, możemy ją generalnie przyszyć, jak i przykleić do czegoś. Naprawdę, naprawdę, słuchajcie, jest ona cudowna, bardzo, ale to bardzo ładnie to wygląda. No zobaczcie, za 300 zł z grą, tyle elementów, tyle rzeczy i takiej jakości. No to jest coś pięknego. Naprawdę Limited Run robi zarąbiste edycje kolekcjonerskie. Tam możemy naprawdę dostać tylko wersje limitowane, a nie tak jak figurka Nomada, która zaraz będzie dodawana do płatków, wydawana, sprzedawana za 250, potem za 100, ale no cóż, to jest coś pięknego. No i tu patrzcie, mamy na kasecie. <laughs> Na kasecie mamy, słuchajcie, soundtracka też zrobionego. Wow. Tutaj mamy, słuchajcie, nazwy tych piosenek, wszystkie tytuły podane. Tak wygląda pudełeczko z tej strony. Zobaczcie, w jakim to jest fajnym stylu, takim starym zrobione. No, słuchajcie, no coś cudownego. Uwaga, w środku, w środku, w środku. <laughs> W środku jest kaseta. Wow. Ale zajebioza. Patrzcie. To pamiętam, zawsze lubiłem <laughs> za dzieciaka to klikać, albo tutaj ołówek wsadzać i przekręcać. I cofać takie kasety. Original soundtrack, no słuchajcie, zarąbiste. To już jest chyba druga edycja kolekcjonerska, która ma soundtracka w kasecie. Nie mogę teraz znaleźć, patrzę na tą moją półkę. Była jeszcze jakaś jedna wydana też w kasecie, ale nie mogę teraz tego zlokalizować. Wiem, dobra, nie wiem. <laughs> Piękne, no cudowne. To się kręci nie mogę. Tak, patrzcie, kręci się. <laughs> Tak kiedyś robiłem zawsze z tymi kasetami. Szkoda, że nie ma na czym to odpalić, ale gdzieś pewnie jakiegoś Walkmana mam gdzieś schowanego, może gdzieś u rodziców znajdę. I z chęcią to odpalę i zobaczę, jak to działa, czy na pewno to działa, bo nigdy, słuchajcie, takich soundtracków nie odpalałem, ale no pięknie, piękna, naprawdę sympatyczna edycja kolekcjonerska, soundtrack na kasecie, no coś pięknego jeszcze w takim pudełeczku, no cudowne. No i teraz, może mogę Wam pokazać tą truskaweczkę, tak jak już pewnie zauważyliście, możemy ją sobie tutaj fajnie powiesić. Mamy tutaj karteczkę. Co tutaj można zrobić?
Może to prać w zimnej wodzie, ciekawe, ale po co to komu, żeby to prał? Tak ona, słuchajcie, wygląda. Z tej strony, no to w sumie niczym się nie różni. Mamy naszą taką tą latającą truskaweczkę. Bardzo, ale to bardzo fajna i też cudownie się będzie prezentowała, jak się ją powiesi. No, słuchajcie, bardzo fajna, mięciutka, piękna. To byłoby, moi drodzy, na tyle. Zobaczcie, tak prezentuje się w pełnej okazałości cała edycja kolekcjonerska gry Celeste za 300 zł, za niecałe 300 zł z dostawą, z grą, ze steelbookiem, z naklejkami, z mapą a la plakatem, z soundtrackiem, pocztówkami, naklejkami, przepisem, mini artbookiem, naszywką. Zobaczcie, ile rzeczy dostaliśmy za niecałe 300 zł. No słuchajcie, coś cudownego, naprawdę bardzo piękna edycja kolekcjonerska, bardzo mi się podoba, no prawie nie ma tutaj do czego się doczepić. Bardzo jestem zaskoczony, no bo zapomniałem właśnie o tym soundtracku, którego tutaj mamy na kasecie. Ja są bardzo, ale to bardzo piękny, steelbook jest cudowny, no słuchajcie, naprawdę jak dla mnie edycja 10 na 10, bardzo mi się podoba, zawiera wszystkie elementy, które właśnie powinny być w takich edycjach i zostały właśnie zebrane w takie małe edycje wszystkie do kupy. No słuchajcie, to jest coś cudownego, ja jestem tym zajarany, mi się podoba, może Wam się to nie podobać, ale napiszcie mi w komentarzu, co o tym sądzicie, co Wam się najbardziej podoba i zapraszam Was serdecznie też na mojego bloga, żebyście tam zostawili jakiś komentarz, bo niedługo ta stronka bardziej odżyje. Jak Wam powiedziałem, nasz artysta będzie mi pomagał i też będzie miał tam swój dział i swojego rzeczy będziecie mogli podziwiali, ale to już niedługo. Prace powoli idą, podkreślam powoli. <laughs> Wszystko jest na dobrej drodze. Tak więc, moi drodzy, coś cudownego, naprawdę bardzo, ale to bardzo mi się podoba. No i co? Zapraszam Was do kolejnych materiałów. Pamiętajcie o tych łapkach w górę, żeby ten materiał troszkę trafił do większego grona odbiorców, bo tak powiem Wam ciekawostkę, ostatni materiał z tą cudowną kapsułą wyłączona została mi monetyzacja, dlatego że jakieś tam prawa łamie, no cóż, no płód. No i dlatego YouTube się obraziło, no i tamten filmik został nie zarabia. <laughs> No ale no cóż, mam nadzieję, że ten troszeczkę do większego grona trafi, tak więc dzięki wielkie jeszcze raz za oglądanie, widzimy się w kolejnych materiałach. Piszcie, komentujcie, trzymajcie się, cześć!